Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj szczególnie witam wszystkie osoby spod znaku Wodnika. Przychodzę do Was z prognozą na 2020 rok. Pamiętajcie, że karty są podpowiedzią, są możliwością realizacji, są pewną wytyczoną drogą, którą możecie iść. Więc wszystko, co z Wami rezonuje, przyjmijcie, a całą resztę powierzcie żywiołom. Postaram się przygotować, wyczytać prognozę w trzech sferach życia, w kwestii zawodowej, finansowej, emocjonalnej, miłosnej, energetycznej, wibracyjnej, zdrowotnej. Rozbiję to na 4 kwartały. Zobaczymy, cóż nam podpowiedzą karty. Kwestie zawodowe, finansowe dla wodników na pierwszy kwartał 2020 roku. Kochani, pierwszy kwartał może być dla Was lekkim takim zatrzymaniem w kwestiach podjęcia pewnych decyzji, dotarciu do wiedzy, być może jej pogłębienia. Da Wam możliwość dokształcenia się. Być może czekają Was szkolenia, być może jakieś wyjazdy doszkalające. To będzie pierwszy kwartał będzie troszeczkę spowolniony. Myślę, że pierwszy kwartał bardziej będzie opierał się na poznawaniu, pogłębianiu wiedzy, na poznawaniu nowych ludzi, nowych możliwości, nowych technologii być może, ale też i dużej dozie odpoczynku. Być może koniec roku był bardzo ekspansywny dla Was, więc teraz troszeczkę przyjdzie Wam się usunąć w cień, aby odpocząć, przemyśleć, przeorganizować, zaplanować pewne sytuacje, aby móc dalej tworzyć, kreować swoją przestrzeń zarówno zawodową, jak i finansową. Finansowo pierwszy jakby semestr Raczej spowolniony, ale być może inne wartości przyniosą Wam jakieś zadowolenie. Nie zawsze finanse są to te kwestie, które są najważniejsze. Budowa własnej pozycji, własnej świadomości w pracy bywa tą prawdziwą podwaliną do tego sukcesu i czucia właśnie pełni własnej wartości. Zobaczmy drugi kwartał. Drugi kwartał może być troszeczkę w poczuciu pewnej utraty, ale myślę, że jeżeli nie pozwolicie sobie na to, aby zbyt długo tkwić w tej sytuacji takiego zastopowania, a otworzycie się na możliwości poznania jakby innych sytuacji, innych aspektów waszej pracy, to jak najbardziej będzie to czas, kiedy będziecie mogli stworzyć przepiękną przestrzeń dla siebie, taką wygodną do waszej pracy, do waszego tworzenia, w bardzo fajnej, mocnej energii. Na wyniku mamy króla buław. To jest osoba, która wie, która działa, która spełnia się, realizuje, więc odrzućcie te myśli negatywne, działajcie. Dziesiątka pucharów to przestrzeń spełnienia, realizacji, zadowolenia. A myślę, że ten drugi kwartał właśnie będzie takim czasem jakby wdrażania tego, co byście chcieli, tego, co być może pogłębiliście, czy dowiedzieliście się w pierwszym kwartale. Zobaczmy trzeci kwartał. No wodniki, proszę mi się tutaj nie dąsać i nie smucić, działać. Trzeci kwartał będzie spowolniony. Karta Sprawiedliwości jest kartą, która zawsze spowalnia. Możecie poczuć się przytłoczeni, obciążeni. Karta Sprawiedliwości to też informacja, aby tak w porozumieniu z własnym ja realnie spojrzeć na dane sytuacje. Czasami to, co nam się wydaje i to, co sobie tworzymy w głowie poprzez emocje, poprzez odbieranie inaczej pewnych bodźców, tworzy nam dziwną taką otoczkę właśnie tego przygnębienia, przeciążenia. Postarajcie się w trzecim kwartale zawodowo zrobić trochę porządków, ocenić, być może za dużo weźmiecie, czy podejmiecie decyzji, zbyt dużo rzeczy naraz. Trzeba Ukonkretyzować, po to, by nie poczuć się przygnębionym, przymuszonym czy obciążonym, no i finansowo, aby nie tracić. To też podpowiedź, aby trzeci kwartał jednak postarać się swoje fundusze, swoje finanse mądrze wydawać. Jeżeli inwestycje, to przemyślane, jeżeli jakieś kupowanie nowych maszyn, czy inwestycja w nowe technologie, to po naprawdę dobrym rozeznaniu rynku, po dobrym przemyśleniu i wyważeniu, po to, by po prostu nie stracić. To taki miesiąc na wasze rozważenia i uważność, taką szczególniejszą. Właśnie to czas uważności w waszych zawodowych realizacjach. No i zobaczmy, jaki będzie koniec roku. No już zdecydowanie lepiej. Oczywiście. Decyzyjność będzie, jak najbardziej. Otwórzcie się na możliwość współpracy, kochani. Na możliwość mądrej współpracy. Ale to będzie kwartał, w którym będziecie mogli w końcu odetchnąć, zacząć tworzyć swoją przestrzeń taką, jaką chcecie, z wieloma możliwościami. To również przypływ fajnej gotówki. To możliwość na urodzenie się nowych możliwości, nowych planów. Na to, jeżeli zasialiście ziarno na początku roku, to będzie to też czas plonów. Dwójka buław na wyniku to informacja, a to jest też karta brama, to jest karta mówiąca: zasiałeś, wydałeś jakieś polecenia, zapakowałeś te okręty, niech płyną. Pozwól, aby się działo. Pracowałeś dosyć ciężko. Pozwól, aby czasami jakby puścić możliwość realizacji się. Ja powtarzam dosyć często, zaglądanie ciągle pod tą pierzynkę, czy ta babka drożdżowa właśnie już tam dojrzewa, no przyniesie tylko zakalec. Nic więcej, wiecie, zakalec jest pyszny. Niemniej jednak, jeżeli zasiejecie ziarno, podlewajcie je, dbajcie, ale w pewnym momencie powierzcie je samemu sobie, niech zakwitnie. Tak tutaj właśnie ten czwarty kwartał dosyć pracowity, z możliwością otwarcia się na pomoc, na wspólną realizację i naprawdę w pięknej możliwości spełnienia, zarówno finansowej, jak i zadowolenia w podejmowaniu decyzji. Myślę, że rok dosyć mocny, dosyć nerwowy niestety, kreatywny w działaniu. Będziecie jednak musieli troszeczkę się nagimnastykować, namyśleć, narozmyślać. Niemniej jednak jesteście dobrymi planistami. Osoby spod znaku wodnika są bardzo najczęściej rodzinne, domowe, dbają o swoją przestrzeń, więc też i o kwestie zawodowe. Starajcie się nie przeciążać, starajcie się mądrze wybierać, kierunkować swoje działanie, mądrze osądzać, I pozwólcie czasami na to, aby ktoś wam pomógł, żeby stać się mogła rzecz ta, która dla was jest najsłuszniejsza. No i tego wam z całego serca życzę. Zobaczmy teraz kwestie emocjonalne. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc wszystko, co z wami rezonuje, przyjmijcie, resztę powierzcie żywiołom. Zobaczymy, cóż karty podpowiedzą w działaniach dla wodników w kwestiach emocjonalnych, miłosnych. Pierwszy kwartał. Być może dla niektórych z was to będzie czas takiego zatrzymania, czas rozterek, czas utrat, czas przemyśleń. Pozwólcie sobie na to. Czasami właśnie szczególnie na początku roku, czy pod koniec, mamy taki czas właśnie zastanowienia się, czy dobrze wybrałem, wybrałam, czy słuszną drogą idę. To w sumie dobre, byleby było prawdziwe, nieoszukane, przede wszystkim siebie. Nie tkwijcie w tej emocji utraty zbyt długo i pozwólcie sobie na to, aby ta dobra emocja, wibracja miłości, spełnienia mogła w was zakwitnąć. Pierwszy kwartał troszeczkę w zatrzymaniu, w nostalgii, w sytuacjach takich może lekko przygnębiających, niemniej jednak z możliwością przepracowania i otwarcia się na piękną relację. Zobaczmy drugi kwartał. No to już, kochani, as kielichów mówi sam za siebie. Otwórzcie serca, umysł na przepiękne partnerstwo. I to, że bywa różnie, koło fortuny na wyniku, jest wpisane w nasze życie, ale jakże nas pięknie uszlachetnia, wypełnia, nadaje nam barwy, tony. To, że miłość czasami bywa trudna, tak jest, ale nie bójmy się kochać. Otwórzcie swoje umysły i serca na możliwość zaistnienia przepięknej relacji. To czas, kiedy będziecie mogli, ci, którzy nie są w relacjach, nie są w związkach, móc zadecydować z pełną świadomością na to, aby otworzyć swoje serce i umysł na tą relację. A dla osób, które są w relacjach, które są w związkach partnerskich, a małżeńskich, po pewnych przemyśleniach, po docenieniu jakby piękna życia, możliwość jest otwarcia się na pogłębienie tej relacji. Cudowny czas. Korzystajcie z niego całymi sercami. <laughs> Zobaczmy trzeci kwartał.
Troszeczkę w tym roku taka huśtawka Was czeka, kochani. Pamiętajcie, aby swoich partnerów, partnerki traktować na równi. To jest podstawa relacji. Gdzieś znów się jakieś smuteczki pojawią, gdzieś znów jakieś są sytuacje no, niejasne, być może przygnębiające czy przeciążające. Starajcie się nie rozdrabniać. Jak kochać, to na zabój. Jak nienawidzić, no to po prostu nienawidzić. A ja wiem, że bardzo cienka jest granica między nienawiścią a miłością, dlatego ta karta na początku daje informację. Traktujmy swojego partnera, partnerkę tak, jakbyśmy chcieli, aby to on, ona nas traktowała. To jest podstawa jakichkolwiek relacji zawodowych, uczuciowych, jakichkolwiek. Tutaj mówiąc o uczuciach, starajmy się wyważać, jakby ubiegać sytuacje stresujące, nie uciekać od nich, ale przedyskutowywać, po to, by nie tkwić w tej takiej energii żalu, smutku, bo jeżeli nie rozmawiamy o naszych takich sytuacjach gorszych, trudniejszych, przygnębieniu, to pomimo całej empatii naszych partnerów do nas, nie zawsze mogą dostrzec pewne sytuacje. Czasami one są niejasne, są jasne tylko dla nas. Ale dlatego trzeba rozmawiać. Nie tylko o pięknych rzeczach, ale całą sztuką bycia z kimś, całym pięknem miłości jest być, trwać przy sobie, ze sobą w tych trudniejszych czasach, w tych trudniejszych chwilach. I nie rozdrabniajmy się. Powiem wam, że ten kwartał może być taki porządkujący troszkę. No i zobaczmy czwarty kwartał. Myślę, że już zdecydowanie lepiej. No oczywiście, że tak. Zabawa, radość, ruch, ekspansja, królowa buław. Kochani, miłość jest siłą napędową. Siłą, która potrafi zdziałać cuda, ale też i zniszczyć. Jakkolwiek miłość jest najpiękniejszą emocją tego świata. Cieszcie się nią, realizujcie, nie bójcie okazywać swoich emocji, swoich łez, śmiechu, smutku. Prawdziwie przeżywana miłość jest najpiękniejszym darem, jakim możecie sobie lub swoim partnerom uczynić. To będzie czas, myślę, że końcówka roku, czwarty kwartał naprawdę bardzo emocjonalny. Być może niektórzy z Was otworzą się na możliwość troszeczkę wprowadzenia wiatru w Wasze relacje lub wręcz otwarcia się na nową relację. Byleby to było prawdziwe, emocjonalne, z głębi Waszego serca. I cieszcie się, bawcie się sobą.
Mocny rok pod względem emocjonalnym, troszeczkę huśtawkowy, ale emocje takie bywają. Czasami bardzo wysokie, czasami niestabilne. Ale to całe piękno właśnie uczuć. Najważniejsze, aby wyciągać jakieś wnioski, nie tkwić zbyt długo w smutku i móc nie rozdrabniać się, przeżywać w pełni. No i po prostu otworzyć się na możliwość pięknej miłości. A z pucharów mówi sam za siebie. Tego Wam z całego serca życzę. Twórzcie swoją miłość, swoje relacje. Cieszcie się nimi, bawcie i doceniajcie. Dobrze, zobaczmy teraz kwestie wibracyjne, energetyczne, zdrowotne na 2020 rok dla Was. Na co wypadałoby, żebyście zwrócili uwagę, na co, co zrobić, <laughs> kiedy. Zobaczmy, co powiedzą nam karty. Pierwszy kwartał dla Was. Powiem Wam, że bardzo silny, bardzo piękny, bardzo mocny. Myślę, że w dobrej energetyce, z pewnym bagażem doświadczeń i wiedzy, ale energetycznie przepiękny. As monet, królowa monet, bogactwo energetyczne, wewnętrzne i zdrowotne, po doświadczeniach, ale to dobrze. Myślę, że pierwszy kwartał dla Was naprawdę wysoko wibracyjny, zdrowotnie też piękny. Zobaczmy drugi kwartał. Pojawiają się jakieś sytuacje do uregulowania. Kochani, przy asie mieczy sugerowałbym nie odkładać zabiegów na później. Myślę, że drugi kwartał części z Was może się tyczyć właśnie podjęcia decyzji zabiegowych, operacyjnych. Nie odkładajcie tego na później, bo to tylko jakby spowolni Was, wasze myśli, wasze zastanowienie. Czasami może Was przytłoczyć zbyt mocno i to nie jest korzystne. Co do, że tak powiem, ucięcia, utnijmy w zarodku. Karty mówią naprawdę, jeżeli stoicie i boicie się, stoicie przed decyzyjnością takiego zabiegu, ja rozumiem, że to są zawsze trudniejsze sytuacje i trudniejsze decyzje. Niemniej jednak karty podpowiadają, że to będzie dobra decyzja, jeżeli podejmiecie właśnie kwestię no, zrobienia, umówmy się, przepraszam, jak to zabrzmi, porządków w organizmie.
Po to, by nie odkładać na później, bo to tylko gorzej. To, co jest do operacji, to operujmy i cieszmy się dobrą wibracją. Powierzmy swoje ciało dobrym, sprawdzonym fachowcom. Decyzyjnie drugi kwartał. Zobaczmy trzeci. Kochani, nie pozwólcie spijać z siebie energii. Czasami tak jest, ale myślę, że jeżeli kwestie szpitalne, zabiegowe, no to tutaj ten złodziejaszek, siódemka mieczy pojawiła się w sumie nie bez kozery. Po każdej wizycie w szpitalu wypada troszeczkę się energetycznie wzmocnić, oczyścić. Na wyniku do bardzo dobre karty, czwórka buław, tworzenie dobrej, bezpiecznej przestrzeni z możliwością jakby kreacji, wibracji, jak najbardziej. Starajcie się zbyt mocno nie pogłębiać, nie zagłębiać w swoich myślokształtach, nie dawać się wykorzystywać osobom, które mogą na was działać niekorzystnie. Po prostu blokujcie się. Otwórzcie się na możliwość fajnych realizacji, fajnych działań na waszą korzyść. No i twórzcie tę swoją wysoką wibrację w zdrowiu, w spełnieniu, w radości. Żyć świadomie to naprawdę patrzeć jest czasami tam, gdzie inni nie patrzą, stąd ten wampirek. Nie dajcie się po prostu spijać energetycznie takowym wampirkom. No i zobaczmy czwarty kwartał. Troszeczkę w spowolnieniu, ale w sumie radośnie. Czwarty kwartał jawi się w sytuacjach znów przemyśleń, ukierunkowania waszego działania. Uważajcie troszeczkę na kwestie emocjonalne, krążeniowe, takie przytłaczające. Tutaj uważałbym, jakkolwiek to nie zabrzmi, na negatywne starsze osoby, które mogą wzbudzić w was pewną dozę smutku, przemyśleń. Nie rozdrabniajcie swoich celów w działaniu energetycznym, w działaniu zdrowotnym. Podążajcie w wytyczonym przez was kierunku. Jeżeli korzystacie z porad specjalistów, starajcie się jak największe spektrum waszych sytuacji zastanawiających jakby poruszyć, ale ukierunkowywać działanie. Nie dajcie się jakby stłamsić, zapędzić w przysłowiowy kozi róg. No i uważajcie na kwestie kardiologiczne. To tak po mojemu.
Końcówka roku lekko spowolniona, ale w zadowoleniu. Trójka pucharów na wyniku to czas szczęśliwy, czas radości, spełnienia. No i takowy niech będzie. Realizujcie się. Pamiętajcie, że to wy jesteście najważniejsi, wasze odczucia, to wy podejmujcie decyzje, nawet czasami trudniejsze. As mieczy. Ucinamy. Po prostu. To jest podpowiedź. Nie zostawiajcie na później, ponieważ to tylko jest kwestia później waszego obciążenia. Ale rok ogólnie jawi się bardzo pozytywnie już od samego początku. Mamy asa monet, królową monet. Na wyniku karta trójki pucharów. Dobry czas, w dosyć wysokiej energetyce, w dosyć pięknej wibracji. Przy przypilnowaniu najważniejszych spraw ten czas, ten rok powinien być dla Was w miarę łaskawy, wysokowibracyjny, z dużą dozą spełnienia i radości. No i takowy niech będzie. Z całego serca Wam tego życzę. Kochani, pięknie dziękuję za wysłuchanie. Życzę Wam spełnienia, życzę Wam radości, życzę Wam wielu przyjemności, realizacji, spełnień tych realizacji, szczodrości finansowej i zdrowotnej. Cieszcie się sobą, swoimi uczuciami, swoją miłością i kreujcie swoją przestrzeń najpiękniej, jak potraficie. Jeżeli życzycie sobie prognozy indywidualnej, to wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Możecie również zajrzeć na moją stronę facebookową Jasnowidz Grzegorz Sieczka, ewentualnie kontaktować się drogą mailową. Również wszystkie informacje kontaktowe pod filmem w opisie. Pięknie Wam dziękuję za wysłuchanie i wszelkiego dobra Wam życzę. Do usłyszenia.